No witam, witam, z tej strony Tiger. Ja ogólnie dzisiaj poruszyłem kwestię o nagich zdjęć naszych po necie, co łażą. Yy, ogólnie to była ta sprawa zgłaszana na policji. Nie wiem, jeszcze żadnej odpowiedzi nie dostałem, czy znaleźli tą sprawcę, kto ta osoba udostępniła po necie. Yy, no już każdy o tym wie, ktoś, jakiś debil chciał na przekór zrobić nam tymi nagimi zdjęciami po necie. Myśli, że tym sposobem nas zniszczy. Dla mnie to jest frajer, a nie żeby nas zniszczyć, bo mamy na to wyjebane, na te zdjęcia. Poszły to poszły, ale ta osoba będzie odpowiadać za, za udostępnianie. No i za utrzymywanie na dysku naszych zdjęć też odpro- będzie odpowiadać. Ale nic jeszcze nie wiem w sprawie tego, czy tą osobę zatrzymali za udostępnienie zdjęć nagich po necie, czy nie. Coś mi się wydaje, że jutro po pracy podjadę i się dowiem. Na Sienkiewicza, na tą komendę. Zapytam się, bo jakoś miesiąc nie mam żadnej odpowiedzi. Może poszukują, albo szukają dalszych ludzi, którzy udostępniają i mają na dysku. Nic nie wiem. Dlatego ja muszę się skontaktować z, z tym policjantem, który zajmuje się tą sprawą i się to przy okazji dowiedzieć, czy coś jest wiadomo, bo na razie cisza, cisza. Tak mówię, no w sprawie, w sprawie hejterów, co będą w sądzie, mam prawo na nagrywanie twarzy wizerunku. Udało mi się to obejść. Nie, no obejść nie. No ale mam swoje dojścia, żeby e, mieć pozwolenie na to. No i zobaczycie tych hejterów, którzy się podszywają, zobaczycie gęby ich, zobaczycie, jak się będą tłumaczyć. Się chyba na pewno będzie śmieszne. Niebawem będzie to na kanale, to zobaczycie, jacy to są gówniarze, że hejtują, i przy okazji zobaczycie twarze ich, żebyście widzieli, żebyście uważali na nich. No, mam prawo. Mam prawo, żeby sfilmować. Dostałem zezwolenie. Dlatego postaram się to wszystko ogarnąć i zobaczycie to, to wkrótce.
Na sprawie sądowej będę się śmiał, jak oni się będą tłumaczyli. To wkrótce jest, już zrobiłem zapowiedź, wkrótce będzie ten filmik z sądu. Wiem, że nie powinno być, że nie powinienem nagrywać, ale dogadałem się i mam zezwolenie. Wystarczy trochę mieć znajomych, żeby dostać zezwolenie. A widzicie, zobaczycie to wkrótce. Kto będzie się ostatni śmiał? Chyba my, czyli ja, Kobra. Będziemy się z nich śmiali, jak oni się będą tłumaczyli. Gówniarze, którzy nie wiedzą, co oni robią. Ale to ich będzie sprawa, nie moja. Oni się będą w sądzie tłumaczyć. Ja jestem jako poszkodowany. Wytoczyłem sprawę. Niech będą się tłumaczyć nie przy mnie, tylko w sądzie. A ja będę siedział sobie w ławce i nagrywał ich tłumaczenia do sądu. I zobaczymy, kto tu większą bekę kręci. Ale to ich sprawy, nie moja. Elo.